Witajcie! Wielkimi krokami zbliża się pierwszy sądny dzień szefostwa Zjednoczonej Prawicy, która wydała 100 milionów złotych na przygotowania nieprzygotowanych i organizację niezorganizowanych wyborów prezydenta Polski. Komisja do końca czerwca przygotuje raport ze swojej pracy. Przewodniczący komisji Dariusz Joński ujawnił, że według ustaleń za wszystkim stał Jarosław Kaczyński. Kaczyński wraz z kierownictwem politycznym Prawa i Sprawiedliwości podjął decyzję o organizacji wyborów, a premier Morawiecki wraz z wieloma ministrami rządu byli jedynie nieudolnymi wykonawcami tej decyzji. To znaczy udolnymi w tym, co potrafili najlepiej, czyli wydawaniu publicznych środków. Wyborów jednak nie zorganizowali. Joński opiera swoją opinię na tych zeznaniach Morawieckiego.
Pytam, czy Jarosław Kaczyński podjął tę decyzję? Kto z kierownictwa?
Kierownictwo polityczne podjęło wówczas taką decyzję.
Kierownictwo podejmowało decyzję, tak?
Oczywiście kierownictwo podejmowało decyzję, natomiast szefem naszej partii jest pan prezes Jarosław Kaczyński.
Jasne. A gdzie zapadała ta decyzja?
Posiedzenia kierownictwa politycznego zwykle odbywają się na drugim piętrze w centrali Prawa i Sprawiedliwości.
Dariusz Joński wskazuje jako podstawę prawną zarzutów dla Kaczyńskiego artykuł kodeksu karnego mówiący o sprawstwie kierowniczym. Odpowiada za sprawstwo nie tylko ten, kto wykonuje czyn zabroniony sam albo wspólnie i w porozumieniu z inną osobą, ale także ten, kto kieruje wykonaniem czynu zabronionego przez inną osobę lub wykorzystując uzależnienie innej osoby od siebie, poleca jej wykonanie takiego czynu. Dariusz Joński poinformował ponadto, że wnioski do prokuratury będą dotyczyły Mateusza Morawieckiego, byłej marszałek Elżbiety Witek, dwóch ministrów, Jacka Sasina i Mariusza Kamińskiego, byłego szefa Poczty Polskiej Tomasza Zdzikota i szefa Urzędu Ochrony Danych Osobowych Jana Nowaka, zastrzegając, że może to nie być koniec listy. Na koniec zauważmy dwie sprawy. Pierwsza, że Joński nie wymienia Marka Zagórskiego, byłego ministra cyfryzacji, uczestniczącego w przekazaniu danych obywateli Poczcie Polskiej, a dziś po 6 miesiącach od objęcia władzy przez koalicję wciąż utrzymywanego na stanowisku prezesa Krajowej Grupy Spożywczej. Oraz drugą, że powołując się na zeznania Morawieckiego, Joński udowadnia, że istnieją jednak momenty w życiu byłego premiera, kiedy on nie kłamie.